Zajechałem na stację Sants. E, jestem na peronie czternastym, ale z tego, co ta pani na kasie mówiła, że chyba będę musiał się przenieść na jedenaście albo na dwanaście. Więc e, no nie wiem, będę musiał się dopytać kogoś. E, zobaczymy, jakie będą informacje w tym kierunku. No ale dobra, idę tam, w tamtą stronę. Być może to jest ten pociąg, bo to jest jedenasty peron albo dwunasty, jedenasty. Być może tamten. No dobra, zobaczymy. Dobra, mam tablicę informacyjną. Ja potrzebuję jechać tutaj Sant Vicenç de Calder, Calders i no muszę czekać na który peron, tak? Bo tutaj jest, pokazuje peron, bo tutaj jest dwunasty, jedenasty, więc być może, być może będzie, a, przewidywany jedenasty, dwunasty, więc dobra, idę, bo już dwie minuty. Dobra, czyli jestem na peronie jedenastym lub też dwunastym, dwunasty jest obok. Czekam na właśnie pociąg do San Vincent. Będzie za trzy minuty, tak? Tu pociąg jakiś stoi, ale to nie jest ten. Także muszę jeszcze poczekać. Tam też jest informacja. No ale czekamy na... No czekamy. No ja czekam i wszyscy inni ludzie czekają na dobry pociąg. Także myślę, że jest dość prosto, dość łatwo. Jeżeli dla mnie, dla turysty, jeżeli przyjechałem i widz-, mogę to wszystko na tablicach zobaczyć, więc spoko. Oczywiście dobrze się czasem zapytać kogoś, czy to jest dobre, czy dobry pociąg, czy dobrze to robię, no bo mój plan był właśnie zatrzymać się gdzieś indziej, a tam się pociąg nie zatrzymuje, więc być może coś tam robią, być może coś jest zmiana, nie wiem. E, a być może po prostu to jest szybki pociąg i nie na każdej stacji się zatrzymuje. Dobrze, to tyle na to wideo. Czyli dojechałem do mojego miejsca docelowego e, tym pociągiem. No, tak.